Może tego Dexa by wyprzedził. Dublujemy Dexa, dobra? Dawaj, Dex. Masz, cieniaś. <laughs> Oh yeah. Witam, z tej strony Ren, a dzisiaj Need for Speed Heat. Odcinek solo, bo misje fabularne. Nie możemy ich robić wspólnie z ekipą, także dzisiaj jakieś dwie misje planowane wcześniej, już z góry. Myślę, że dobrze się pobawimy. Tutaj moje Camaro. Już chyba porobione tak jak chcę, jak będzie się zmieniał to tylko winyl. I te dekle całe, więc myślę, że dzisiaj jeszcze Camaro. Może kiedyś będą tam update autek. Kto wie, kto wie, oby tak. Bo hajsik się zbiera, hajsik się wydaje. Wszystko się kolekcjonuje. Także jest dobry progres w tej grze.
Muszę cię uprzedzić, że ten mój kumpel Wayne ma obsesję na punkcie techniki, więc nie licz za bardzo, że się pościgasz. Czeka na ciebie w porcie. Miłej zabawy.
Dobra. Num 4 by wyświetlić misję? Num 2 i num 6.
Tu Raziel. Wszystko gotowe. Widzimy się w porcie.
No chyba właśnie z tym Dexem się pojadę spotkać. Tylko gdzie to jest? Jest to gdzieś tu na mapie, panie Dex? Mister Dex, hello. No, zmienimy tak na misję. Aha, to fajne misje. Kontrol oddal. A tu jest Aston Martin do odebrania, to może sobie go dzisiaj odbiorę. Tutaj co, F1 McLaren, dostępny w sklepie nowość, no to tego nie wiem, co to jest. Ale chciałbym się spotkać z Dexem. Będzie chwila kombinacji, gdzie to może być. To jest Dex. Dex misja. To jest chyba on. No to śmigamy do pana Dexa. Muszę powiedzieć, że testowałem wczoraj przez cały dzień mody, które polecał jeden z widzów Pawła.
I tak szczerze, wizualnie no zmieniają grę, ale nie wiem, czy na lepsze. Bardziej tak ta gra tak komiksowo wygląda moim zdaniem trochę, jak starsze wersje Need for Speeda, więc tak mniej trochę realnie. Dodałem sobie też do sterowania, że zmieniałem trochę sterowanie. I powiem wam, że ciężko mi się potem Camaro jeździło, tak mnie ściągało na drodze, że tak jak teraz jadę, to jest całkowicie normalnie, a wcześniej nie mogłem wejść normalnie w zakręt, bo mi rzucało mnie bokiem w takich zakrętach normalnych. Wtedy auto do driftów już by mi nie było potrzebne nawet. Co jeszcze dodałem? Tam jakieś naprawia błędów chyba, inteligencji przeciwników, botów w sensie. Jakby mi się... Dużo by było tam zmian w ogóle, no. Zmieniali też w ogóle IP, całkowitą moc silników w Mustangu i w jednym autach miałem wyżej, w drugim miałem niżej i tak trudno się było zdecydować. Ale rozpoczynam misję, Dex misja. Let's go, co nas tutaj czeka?
Dobrze cię znowu widzieć. Pokażę ci, jak dojechać na start. Jedź za mną.
Znowu mam za tobą jechać? Zaraz zakręt w lewo. Góra to w lewo.
O tak.
Panie Dex, ale nawet... O, jak mnie rzuciło. Oho. Wybaczcie takie lagi, ale... Zawsze mi się tak jakoś teraz na początku zdarza. Nie wiem dlaczego.
Jesteśmy z Lukasem w tym samym wieku.
Wcześniej nie było.
Jego kubański
No ty, Dex, jedziesz czy nie jedziesz? Jedź. Co ty, Dex, masz za Hondę czy Nissana Silvia jakiegoś?
Na trasie, na którą jedziemy, nauczyliśmy się ścigać. To chyba jakaś stacja uzdatniania wody.
Co ty mówisz?
Kiedyś śmierdziało tu jak na bagnie, ale przez to było idealnie. Okropne powietrze, ale puste drogi.
A, coś za coś, panie Dex.
Lukas prawie wjechał w otwarty zbiornik ścieków. Spokojnie, tego czasu go zadaszyli.
Nie jest złe to malowanie na Camaro, ale można jeszcze przekombinować sobie. Trzeba mieć jedno auto, które ma akcenty jakieś zielone. Brawo! Patrz, jak ścina zakręt.
Teraz prowadzę treningi dla ludzi spoza miasta. Można poćwiczyć i nie śpieszyć się na wyścigu showdown.
Na showdown? Ja wygram showdown.
Wrażenie, może dam ci parę części, które przydadzą się na zawodach.
Może mi dasz. Jedź szybciej. A masz. <laughs>
No i po lakierze.
<laughs> Bo się wleczesz, Dex. A Need for Speed to nie jest wleczenie się.
Jesteśmy. Zobaczymy, co potrafisz.
Potrafię wszystko. A to, czego nie potrafię, to już potrafię. Albo tylko się przechwalam, no nie wiem. Jedno z dwóch. Dojechaliśmy. Co nas czeka dzisiaj tu? Ciekawe wczytywanie, więc... Jakiś wyścig od Dexa, tor dla zielonych. No widzicie, akurat auto mi się przydało, bo jest zielone. <laughs> Haha. Ale muszę to jeszcze częściej pozmieniać, bo nie pasują mi czerwone akcenty. Czy byłyby git, ale nie akurat do tego.
Albo pokaż, na co cię stać.
Dobra, ja widzę, że tutaj to ja tylko... Że ja tutaj tylko wygrywam. <laughs> Haha. Jaka łatwa gra. O to chodziło. Mister Camaro. Potężny skok prosto na asfalt. A tu Dex się nawet ściga. Już marudzi, że się kiepsko na czwartym jedzie. <laughs> Haha. Lamusek. Kiepsko ruszyłem, bla bla. No po prostu jesteś słaby. Nie to co Camaro.
Dobry start!
Nie dobry start, tylko potężny start. Na klawiaturę się ciężej steruje, nie ma takiego wyczucia. Trzeba sobie radzić spacją. Albo po prostu właśnie nauczyć się wbijać dobrze w zakręt.
Mam nadzieję, że wiesz, gdzie jechać.
Oczywiście, że wiem. Zawsze wiem, gdzie jechać. Mister Dex. Nara, haha. A tu Mazda RX-7, Don by nie był zadowolony.
Jestem tutaj!
Nara. Może tego Dexa by wyprzedził. Dublujemy Dexa, dobra? Dawaj, Dex. Masz, czyniasz. <laughs> Oh yeah. Fajna misja, podoba mi się, podoba mi się. 500 metrów do mety.
Lubię dobrą walkę.
Robisz dobrą walkę? Tutaj nie ma walki, to jest tylko moje zwycięstwo.
Wow, Lukas się tego nauczył.
Sam się tego nauczyłem, ja się już taki urodziłem.
Możesz tu wracać, kiedy chcesz.
10 tysięcy! Chyba sobie za to kepsy kupię. <laughs> A oni jeszcze nie skończyli. Trudno. Trudno, ja jestem taki dobry, no nie mogę sobie odmówić, żeby być gorszym, no. No to jakieś znajdźki znowu są do zrobienia, ale to wszystko się robi poza nagrywkami, ale Flaminga sobie nie odpuszcza. Dobra. Co teraz chciałbym zrobić? Myślę, że mam jakieś nowe części? Coś tu jest napisane, że nowość, okej. Myślę, że teraz właśnie chcę tą misję. Daj się ponieść. Właśnie taki jest dobry układzik, żeby tą misję zrobić. Ruszymy tę misję potężnie, fabularnie i będzie super. Wybaczcie za siatkę, mogę kiedyś oddać hajs. Ale na przykład z GTA oddam. Także wiecie, dogadamy się, tam zadzwońcie do mnie. Wiem, że nie macie mojego numeru, <laughs> ale jakoś gołębia wyślecie. Dobra, jazda. Trochę chyba kilosów tam będzie. Więc można sobie pogadać, że billboardy w pobliżu, no to sobie poodkrywam trochę części jakieś. Znajdźki, które będę mógł potem zrobić, bo i tak w sumie zrobiłem bardzo dużo znajdź. Nudziłem się. Nudziłem się, to postanowiłem sobie właśnie takie znajdźki zrobić, bo tego na nagrywki nie będziemy potrzebować, a tak się przydało. A tu jakaś kolejna znajdźka, no na jedną gwiazdkę tylko. Znajdźki, nie znajdźki, o billboard w pobliżu, no fajnie, fajnie, że się odkrywa, mi się podoba. Będzie co robić. A za to też są dodatkowe nagrody, akcesoria, które można odblokować potem, więc też fajna sprawa. Polecam sobie, taka wolna jazda, gdzie sobie robisz tam jakieś miejscówki, odkrywasz, robisz zadanka, takie poboczne misje. Znaczy misje poboczne jak misje poboczne, chodzi mi bardziej o te właśnie skocznie, prędkości i tak dalej, drifty. Ja bardzo polecam. Zabija to czas. Ciekawe, ile to Camaro może osiągnąć maksymalnej prędkości. Czy w ogóle pojedzie na maksymalnej prędkości? Pyk.
Oho, a tam był zakręt, no. Się zapatrzyłem na licznik, wiecie jak to jest. Weźmy, wróćmy. Myślałem, że to jest stacja, ale tutaj jest stacja. Może mi wyklepiecie ładne auto? Chyba nie. Chyba nie jest za bardzo popsute. Ale ładnie się błyszczy. To trzeba przyznać. Tutaj też są jakieś miejscówki do zrobienia. Uuu. Chyba będę potrzebował jeszcze auta typu terenowego. Bo nie, tutaj się przyda do niektórych skoczni i tak dalej. Będzie kombinacje z możliwościami. Dużo do zrobienia. I wcale się nie nudzi. Jak to tam jeden widzu pisał w komentarzach. Ja bym sobie tak mógł żyć. W Need for Speedzie, no. Piękne życie, nie sądzicie? Teraz idziemy się dać ponieść. Ponieść emocjom, ponieść skillowi, ponieść prędkości. No i wpadł tysiączek. Powiem wam, że coś zgubiłem, więc chyba na skróty pójdę. Tu też jest jakiś drift do zrobienia. Swoją drogą bardzo polecam właśnie Nissana 350Z do driftu. Opłaca się najbardziej auto, które jest worth it. A ja się trochę gubię tutaj już widzę. Ale jest, daj się ponieść. Misja rozpoczęta, daj się ponieść. Okej, okej, okej. Co my tu mamy? O, patrz, jaki drifter. Nie mów, że ja tu mam drift robić. Mogłem wziąć Nissana już słabszego, bo słabszego, ale do driftu przygotowanego.
Hej, ty od Lukasa. Mówił, że chcesz się spotkać.
Nie, to Lukas ode mnie.
Ludzie o tobie gadają. Pewnie nie bez powodu. Ponoć nie lubisz wyścigów.
Oczywiście, że nie bez powodu.
Tak, to prawda. Interesuje mnie, jak dobrze prowadzisz, nie jak szybko.
A.
Wskakuj, przekonasz się. Chyba ci się spodoba.
Czyli to będzie jakiś drift.
Zaczynamy! Dobra, dodajmy gazu. Bierzesz zakręty na szybkości. Żeby zacząć drift, wciśnij raz pedał gazu i skręć.
Aha. <laughs> Haha, nie.
Potem znów szybko gaz, by go utrzymać. Jeszcze raz. Wciśnij gaz i skręć. Potem użyj gazu, by utrzymać prędkość.
Ale to nie ja jadę. To on jedzie. Szkoda, że nie mogę kamery zmienić.
Jeszcze raz. Dodaj gazu i znowu. I Kontry.
Ta, takie drifty bym robił od razu. No, no, bo jeszcze tak weszedł, że ten zakręt, że nawet tu nie uderzył.
Dość gadania. Chyba chcesz wsiąść za kółko.
Aha. A mi dasz swoją Mazdą.
Na początek podstawowy drift. Pamiętaj, wciskasz gaz i skręcasz.
Dobra, wciskam gaz i skręcam.
Brawo! Driftujesz!
Driftuję! Ja driftuję! Ja driftuję!
Dobra, nieźle. Teraz spróbuj przeciągnąć ten drift. Bierzesz zakręt i wciskasz gaz, żeby zwiększyć poślizg. Prostujesz i odpuszczasz gaz, żeby zmniejszyć.
Aha. Jasne.
Ej, wyluzuj!
<laughs> Wyluzuj. To jeszcze raz się rozpędzę, panie drifter. Nawet jakąś Mazdę.
To nie to. Przeciągnij ten poślizg. Musisz utrzymać drift trochę dłużej. Prawie ci się udało.
No jak mi się prawie udało, jak mi się udało.
Jeszcze raz. Kiedy auto wpada w poślizg, utrzymaj go.
No. Dobra. Dobra, postaram się, panie kolego. A ci ludzie co tu robią? Chyba wam...
Grunt to panowanie nad wozem.
No ej, zrobiłem to.
I o to chodzi. Dajesz dalej.
No i co dalej? Jeszcze raz mam takie coś zrobić, panie kolego?
Świetna jazda. Jeszcze raz.
Aha, 5 razy mam to zrobić, dobra. Proszę bardzo, patrz, jaki jestem dobry.
Dobrze. Teraz dodajmy trochę stylu. Utrzymaj prędkość i poślizg tak długo, jak się da. A jeśli naprawdę chcesz się popisać, spróbuj jechać jak najbliżej barierek.
No jasne, no. Już to robię, ale fokus wleci.
Piękny drift. Chętnie zobaczę jeszcze jeden.
Jeszcze dwa byś chciał zobaczyć. To poszło, pokaż, że umiesz drift.
Dobra, koniec treningu. Może przejedziesz teraz ten tor na serio?
To był trening. Ja myślałem, że to było na serio.
Pamiętaj, co mówiłem. Wciśnij gaz, żeby zacząć.
Uff.
Potem prowadzenie i kontrola zależą od ciebie.
Stresik. Gazujmy.
Pokaż, co potrafisz. Stop! Skup się na tym, gdzie jedziesz.
Dobra, dobra, cel 20 tysięcy, damy radę.
Dobrze, dobrze, oby tak dalej.
Woohoo! Oglądałem Tokyo Drift, morda.
Szlag, kto tu kogo uczy?
O, patrz jak mi komplementy daje.
No dalej, jeszcze trochę.
Ale wynik mnie taki nie interesuje, idziemy po więcej.
No, nie obijasz się.
Woohoo! Jestem ciekaw, ile będą mieli Paweł i Yoshi. Bije się i się zobaczy.
Mamy pecha.
Na odcineczki. Uuu.
Świetna linia jazdy.
Bardzo świetna, ale dostaję trochę po głowie. No i to nitro, zużyję ci trochę tego nitra, co?
No, niezły styl.
Dzięki. Kurde, miły gość.
Trzymaj się linii.
Dobry znajomy się przyda. Proszę bardzo.
Idzie ci aż za dobrze.
Dał Mazdą się przejechać. O, patrzcie, prawie <laughs> się udało blisko barierki. <laughs>
<laughs> Nieźle jeździ.
Dzięki. 100 koła nie zrobię, ale...
Skup się na tym, gdzie jedziesz.
I nitro na koniec.
Spodziewałem się, że będziesz dobrze driftować, ale nie, że aż tak.
<laughs> Uczeń przerósł mistrza. Oh yeah. Nowy opony do driftów. U, A, U, A, I. No i co? I to tyle?
Wpadnę do warsztatu i zostawię ci nowe opony. Chcę zobaczyć, co potrafisz z porządnym sprzętem.
Porządny sprzęt to chyba dawno u mnie nie byłeś.
Nie ma sprawy. Dam znać, jak będę gotowy.
Dostępne w nocy Gambit kolekcjonera. A i to jest to, że mam to w nocy odebrać. Nie, to odbieram teraz. Miałem to zrobić już dawno, ale nie wiedziałem gdzie, ale... Aston Martin, patrzmy na to.
<laughs> O, fajne zdjęcia w ogóle z tego można robić. Patrzcie, jak sobie tak siedzę. Maska moja, ale spodnie i kurtka no nie moje, więc o co chodzi?
Niezłe kółka. Klient jest członkiem Lilith, więc ma wysokie oczekiwania. Musisz dać z siebie wszystko, jeśli chcemy mieć jakiekolwiek nadzieję na namierzenie skradzionego auta.
Niezłe kółka.
Znamy już miejsce, do którego zabrali Fiater 5. Mam kontakt, który pracuje w ochronie tego budynku. Zabezpieczył materiały z kilku kamer. Ty musisz je tylko zdobyć. Nasz chłopak chce mieć pewność, że zrobi to ktoś kompetentny, więc najpierw trzeba zrobić małe show.
Co? Co jest? Nie mogę pojechać z tym do domu. Tak, szybka podróż. Chcę je po prostu zapisać, a nie rozpoczynać kolejną misję. No dzięki, Anna, może się kiedyś umówimy na burgera. I tu już mi odblokowują się wyzwania czarnego rynku.
Ej, a jak tam Wade? Prowadził cię Barka na driftu?
Dzięki temu, że dobrałem to. Gdzieś 210 mocy Astona Martina. No zobaczmy, co mogę osiągnąć tutaj jeszcze więcej. No dobra, auto się jakoś prezentuje i takie tam. Ja myślę, że to jest dobra pora po odebraniu auta, żeby skończyć ten odcinek, więc dzięki bardzo widzu, że oglądasz to i że jesteś tutaj ze mną. Ja ze swojej strony mogę prosić tylko o suba i łapkę oraz komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać tak bardzo, jakbym chciał. Także co, dzięki jeszcze raz za oglądanie, trzymajcie się i miłego dzionka. Do następnego.